Panie Krzysztofie, ja zapytam wprost, jakim tropem pan podąży?
A ja odpowiem wprost. Sprawa jest i skomplikowana, i w sumie bardzo prosta. Jeżeli chodzi o pewne kwestie hipotez, które możemy postawić i spekulacji, które były przedstawiane w sposób bardzo sensacyjny przez różne media, i te lokalne, i te bardziej ogólnopolskie, przyjmujemy praktycznie niestety najbardziej dramatyczną wersję, którą również przyjmuje policja, że woda jest główną przyczyną zaginięcia dziecka.
A co najbardziej pana niepokoi w tym całym pięcio już dniowym poszukiwaniu?
No to jest kwestia, że do tej chwili obecnej nie zostało odnalezione ciało dziecka, ponieważ owszem, no musimy przyjąć, że nadzieja umiera ostatnia i liczymy się z tym, że dziecko może żyć. Liczymy się z tym, że dziecko może żyć. Ale niestety ta sytuacja, która ma miejsce, ta sytuacja, która się zdarzyła i łatwość ryzyka w sytuacji, kiedy możliwość tak zwanego naturalnego wejścia do rzeki była bardzo w tym konkretnym miejscu, gdzie bawiło się dziecko, bardzo prawdopodobna, wyklucza inne jakiekolwiek warianty, inne hipotezy, które były stawiane przez osoby oceniające to zdarzenie. Wie pani, i doszukiwania się, że zemsta na ojcu, doprowadzenie do sytuacji takiej, gdzie ojciec miał być powiązany z grupami przestępczymi na terenie Zgorzelca, na terenie Bolesławca, są niczym innym, tylko jedną wielką bzdurą. I musimy to powiedzieć otwarcie, że nawet jeżeli ojciec w jakikolwiek sposób miał konflikt z prawem i ten konflikt zarysował się w kategorii mini przestępczości kryminalnej, to nie możemy brać pod uwagę tego, że ktoś ze Zgorzelca, przestępcy przyjechali, zabrali dziecko po to, żeby go nastraszyć, czy po to, żeby go zmusić do określonych zachowań, czy też zmusić do wypłacenia, czy też rozliczenia jakichkolwiek pieniędzy.
A jeżeli mogę, bo matka.
Totalna bzdura. Totalna bzdura. W ogóle nie bierzemy tego pod uwagę. Oczywiście członkowie rodziny oceniają tę sytuację i wierzą w to, i każdy by tak chciał, i my również, a ja bym był najbardziej szczęśliwym człowiekiem, gdybym się pomylił i byłoby zupełnie inaczej.
Ale matka broni ojca, a jednak sugeruje, że mógł ktoś, kto go nie akceptuje, czy ma z nim porachunki, coś zrobić.
Tak, rozmawialiśmy na ten temat, ale pani musi wziąć pod uwagę, że jest to absolutnie psychologiczna forma odniesienia się do zdarzenia. Tłumaczenie tego rodzaju i taka ocena Przede wszystkim daje wiarę w to, że dziecko żyje. I to jest główne podłoże psychologiczne osoby, która traci najbliższego członka swojej rodziny. Że nawet gdyby taka sytuacja miała miejsce, to byłaby najbardziej komfortowa sytuacja, gdyby zdarzyła się dla mnie, jako osoby, która została zaangażowana z moją ekipą do poszukiwań, jak również dla policji, jak również dla wszystkich tych, którzy pomagają w poszukiwaniach, którym dziękujemy. Straży Pożarnej, wodne pogotowie, powiedzmy, które również przyjechało z Wrocławia, gdzie osoby są zaangażowane do poszukiwań na wodzie, gdzie przed chwilą miałem telefon od głównego szefa, powiedzmy, tutaj wodnego pogotowia, jeżeli chodzi o dalsze poszukiwania na wodzie. Oczywiście warunki na wodzie są o tyle trudne, że łódź, która jest bardzo w sumie lekka i bardzo doskonała do tego rodzaju poszukiwań z odpowiednim sprzętem, którym dysponujemy na tego rodzaju zbiornikach wodnych czy też rzekach. Niestety woda jest zbyt płytka, żeby wypłynąć nawet ribem, którym dysponujemy. W związku z tym policja dzisiaj skupiła się na poszukiwaniach i Straż Pożarna w tak zwanej dolnej części
A państwo co zrobią w takim razie?
rzeki. My będziemy starali się jednak pójść w drugą stronę, w górę rzeki. I to jest coś, co, przepraszam, policja dzisiaj szukała tak zwaną górną część rzeki, czyli teren w okolicy tak zwanej tamy, gdzie liczono się z tym, że może tam znajdować się dziecko, tylko że dziecko wtedy musiałoby przejść przez ulicę, pójść zupełnie
W innym kierunku.
w innym kierunku, byłoby widziane i w takim przypadku ktoś na pewno powiadomiłby policję, gdyby widział samotnie spacerujące 3,5-roczne dziecko. Słuchajcie, dzisiaj wszyscy mają telefony w samochodach. Pierwsze, co ktoś by zrobił, zadzwoniłby na policję, że samo dziecko chodzi po ulicach miasta, gdzie praktycznie wzbudziłoby to duży niepokój u osób, które by to widziały.
Czyli
Czyli ten element wykluczamy.
pana zdaniem policja jakby...
Natomiast, tak jak powiedziałem, łatwość dostępu do rzeki z miejsca, gdzie dziecko bawiło się, jest tak prawdopodobna, że geograficzne warunki i możliwości, że dziecko wpadło do wody, tak jak zresztą tutaj moja małżonka również oceniała tę sprawę i moi ludzie, zmusza nas do tego, żebyśmy poszukiwania podjęli w kierunku nurtu rzeki i tam myślę, że dziecko może być znalezione. Wykluczamy jakiekolwiek porachunki mafijne, jakiekolwiek jakiekolwiek porachunki przestępcze. Jest to absolutnie niemożliwe, tym bardziej, że tak jak powiedziałem, mogły być pewne zatargi, pewnej kwestii, powiedzmy, punkty widzenia różne kolegów Rafała, ale na pewno nikt nie dopuściłby się do przestępstwa, porwania dziecka czy też zabójstwa w ramach, tak jak powiedziałem, mikroprzestępstw kryminalnych, które dla nas i dla wielu ludzi nie stanowią większej wagi, ponieważ są to drobne przypadki, drobne delikty, drobne incydenty kryminalne, które gdzieś tam ocierały się w życiu Rafała, ojca dziecka.
To jest to zupełnie wykluczone. A w pana karierze i doświadczeniu, czy spotkał się pan z taką sprawą?
Spotykaliśmy się z wieloma zaginięciami dzieci i wykrywaliśmy te sprawy. Niemniej jednak jest to klasyka. Tu mamy zaginięcie, które może mieć motyw nieszczęśliwego wypadku. I tak to musimy określić. To nie jest zaginięcie, które jest wynikiem zemsty czy wynikiem celowego działania dziecka, bo to zaginięcie dotyczy osoby, która ma 3,5 roku.
I
Osoby świadomej, aczkolwiek niedoświadczonej. Osoby, która rozpoczynała swoje życie.
założył sobie...
I to jest najgorsze, że gdzieś była chwila nieuwagi, to dziecko zniknęło. I też proszę tutaj zauważyć jedno bardzo istotne, że Rafał, któremu wykazało po badaniach krwi 0,7 promila alkoholu, nie była to ilość alkoholu, która była spowodowana powiedzmy odejściem od braku nadzoru, ponieważ z tego, co dowiedzieliśmy się dzisiaj, chłopak ten przez cały dzień...
Czy uważa pan, że policja za mocno potraktowała pana Rafała?
Tak, tylko że widzi pani, sytuacja została oceniona tak trochę ułatwiając wersję, bo był pijany ojciec, to są najprostsze oceny. Tylko nikt nie wziął pod uwagę tego, że ten ojciec nie pił tego alkoholu, kiedy to dziecko było, tylko kiedy już był totalnie wycieńczony, pokaleczony, zmęczony, poprosił kolegę, żeby dał mu pić. I ten przyniósł 200 gram alkoholu. Bardzo łatwo obliczyć, w jakim czasie wchodzi do krwi 0,7 i po jakim czasie, czy stawka, czy rata jest rosnąca, czy spadająca. I tutaj dla policji nie powinno być wielkim problemem ocenić to obiektywnie. W takich sytuacjach ludzie bardzo różnie się zachowują.
Ten chłopak przeżywa to, ponieważ był nieprawdopodobnie, niebywale związany ze swoim dzieckiem. My dokonaliśmy portretu osobowości Rafała i dla nas nie jest to patologia, nie jest to gangster, jest to po prostu chłopak, który gdzieś tam w życiu wchodził nieodpowiednio w wiraże życia, wywracał się na drobnych przypadkach kryminalnych, ktoś mu po prostu podrzucał albo on sam niejednokrotnie sobie skórkę od banana, na której się wyrzucał. I to jest jego problem. Ale, proszę Państwa, my nie możemy ocenić i stworzyć osoby, która jest odpowiedzialna za śmierć własnego dziecka i w tej chwili doszukiwać się tego, pijany, nie dbał.
Mhm.
To był bardzo zintegrowany związek pomiędzy ojcem a synem, z tego co my zdążyliśmy się dowiedzieć. I to nie było sytuacji, która by w jakikolwiek sposób spowodowała brak odpowiedzialności ojca dziecka za to, co się wydarzyło. To jest pójście na mega łatwiznę, panie rzeczniku prasowy policji w Bolesławcu. Jeżeli nawet oceniacie, że był alkohol, to musicie wiedzieć, kiedy ten alkohol został spożyty. Bo jeżeli alkohol został spożyty post factum, po całej sytuacji, która się zdarzyła i on wypił faktycznie 200 gram alkoholu, z czego przekazywali nam dzisiaj świadkowie, nie świadczy to o tym, że ojciec w ciągu dnia pił wódkę i nie dbał o swoje dziecko, ponieważ ojciec z tym dzieckiem był, jeździł, był na obiedzie, wrócił z powrotem, a my zbadaliśmy okoliczności i warunki geograficzne dla tego miejsca, gdzie znajdowało się dziecko razem z ojcem.
Mhm.
Taka duża łatwość wejścia, wpadnięcia do wody, gdzie dzisiaj rzeka jest bardzo płytka.
Mhm.
Wtedy woda była bardzo mętna, była zdecydowanie dużo, dużo wyższy stan wody. Biuro Rutkowski podjęło działania poszukiwania z powietrza, na lądzie i na wodzie. W związku z tym myślę, że tutaj no, w tym przypadku albo będziemy czekali do momentu, kiedy ciało samo wypłynie, no, ja myślę, że przy tych warunkach pogodowych, przy tej temperaturze, która jest w chwili obecnej, maksymalnie 2 tygodnie to jest czas, kiedy ciało wypływa, chyba że no niestety zostanie podczepione pod korzenie, które są na dnie rzeki.
A dajecie sobie jakiś czas na to?
Jak zresztą pani i państwo wiecie, rzeka ma dno bardzo wyboiste, są kamienie, są różnego rodzaju zakręty i jeżeli, nie daj Boże, dziecko dostałoby się w miejsce, gdzie zostałoby przytrzymane przez korzenie, Może sytuacja być nierozwiązana, ponieważ ciało nigdy może nie być znalezione, co też bierzemy pod uwagę, ponieważ z mojego doświadczenia zawodowego takie sytuacje również się zdarzały.
Dziękuję pięknie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.